Potwór An An śpi. Chodźmy zobaczyć. Yang Yang nie śpi jeszcze. Yang Yang, nie śpisz? Hmm? Może sobie utnij drzemkę małą. Yang Yang ma nową fryzurę. Tak, Yang Yang ma fajną fryzurę. Mhm. Yang Yang jeszcze nie śpi. Może zaśnie za chwilę. O! Dobra. Teraz mam czas. Teraz mam czas, to coś nagram. Generalnie An An śpi. Yang Yang sobie leży. O. Yang Yang sobie leży. An An śpi. Xinpei coś tam robi w łazience. Także teraz chwila czasu po południu. Generalnie mówiłem wam, że skończyłem sprawdzać matury międzynarodowe z zarządzania biznesem. Skończyłem już jakiś czas temu, bo tam mamy określony czas i deadline, przed jakim terminem musimy skończyć. No ale okazało się, że ktoś tam jeszcze nie skończył i przysłali mi kolejną porcję matur do sprawdzania, także no jeszcze mam trochę roboty. Jeszcze mam trochę roboty. No, generalnie teraz rozmawiałem z bardzo dużą ilością szkół tutaj w Chinach międzynarodowych i spłynęło kilka ofert pracy od sierpnia. Generalnie dzwonili z całych Chin, z północy, z Szanghaju, tutaj z południa też dużo szkół. Wywiady, rozmawiałem tam z dużą ilością szkół. Teraz oferty poprzysyłali. Czy bym nie chciał uczyć u nich od sierpnia. Kontrakty jak zwykle dwuletnie. Także pomiędzy sierpniem 2023 a właśnie sierpniem 2025. 2 lata to jest taki standardowy kontrakt na uczenie w międzynarodowej szkole.
Różne szkoły oferujące maturę międzynarodową, oferujące programy z Cambridge, kanadyjski program też, AP amerykański, głównie do uczenia zarządzania biznesem, bo ja się specjalizuję tylko w przedmiocie zarządzanie biznesem, no ewentualnie ekonomię. Ekonomię też, ale głównie właśnie moja specjalizacja to zarządzanie biznesem. Także i teraz właśnie rozważamy, czy nie pojechać do pracy i znowu się nie przeprowadzić do innego miasta od sierpnia. Także rozważamy teraz plusy i minusy. Na plus oczywiście nowa praca i kontrakt na 2 lata. To na plus i możliwość zarobienia pieniędzy. Na minus oczywiście to, że sprzedaje się własny czas w zamian za pieniądze. Czas, którego wam nikt nie zwróci. No i czas od poniedziałku do piątku w pracy. No standardowo tam od 8 rano do... Od około 8 rano do około tam 4 czy 5 po południu. Więc 5 dni w tygodniu. Czas, którego bym nie mógł spędzić z dziećmi w domu, tylko w pracy, poza domem. Kolejnym minusem jest to, żebyśmy się musieli przeprowadzić znowu do innego miasta w Chinach, bo tutaj w Zhanjiang nie ma międzynarodowych szkół żadnych, także nie ma możliwości znalezienia pracy. Na plus, no to oczywiście powrót jakby na rynek pracy po rocznej przerwie, którą teraz sobie robimy. No miała być wcześniejsza emerytura i także takie były plany, żeby przejść na wcześniejszą emeryturę, jak dzieci są małe. No ale właśnie jak praca się trafiła i jakbym zaakceptował jakąś jedną z tych ofert, które przyszły, to no to powrót na rynek pracy znowu po przerwie.
To na plus. Jakie są jeszcze plusy? No plus oczywiście tam są benefity i korzyści, które są jakby dodatkiem do wynagrodzenia, czyli na przykład ubezpieczenie zdrowotne, płatne wakacje, 3 miesiące wakacji płatnych, 12 tygodni standardowo. Tu wakacje w Chinach w międzynarodowych szkołach zazwyczaj są w lecie 2 miesiące, no i na chiński Nowy Rok. Na chiński Nowy Rok tam jest w lutym czy w styczniu zazwyczaj 3 tygodnie są wolnego, no i na święta Bożego Narodzenia jest tydzień wolnego, także my obchodzimy i święta Bożego Narodzenia, i chiński Nowy Rok i wtedy jest wolne, także miesiąc, miesiąc, później 2 miesiące w lecie, także 3 miesiące płatnego wolnego. Z minusów, no to oczywiście praca z innymi ludźmi i generalnie jakieś tam polityka, i jakieś tam biurowe, jak to się mówi, office politics, takie jakieś tam polityka i jakieś brudne zagrywki, którymi ludzie, jak ludzie robią drugim tam na przykład na złość, to generalnie znowu bawienie się w takim, bawienie się w jakieś tam pierdoły i użeranie się z innymi ludźmi i tak dalej, no to na minus. No, musielibyśmy mieszkanie gdzieś wynająć jakieś niedaleko szkoły, jakbyśmy się przeprowadzili standardowo, no to znowu tam są koszty wysokie. W Chinach jak się mieszkania wynajmuje, no to oczywiście opłata dla agenta nieruchomości za pomoc w znalezieniu mieszkania i później depozyt dla właściciela mieszkania, zazwyczaj jeden miesiąc wynajmu, opłata dla agenta też jeden miesiąc wynajmu, czy tam pół miesiąca wynajmu. No i zazwyczaj w Chinach jest płatne 3 miesiące z góry, za kwartał się płaci za wynajem, ale pewno jak zwykle znegocjujemy do miesięcznych opłat, bo zawsze negocjujemy do miesięcznych opłat, także nigdy nie płacimy za kwartał. No to jakieś tam wiadomo koszty początkowe wysokie po przeprowadzce, no i oczywiście przeprowadzka sama w sobie, zmiana środowiska, jakieś nowe rzeczy.
Z pozytywów takie jest jeszcze to, że An-An by mogła ze mną do szkoły chodzić. Także darmowa edukacja dla An-An. No Yang Yang nigdy nie pójdzie do szkoły, także na razie mamy An-An, tylko musimy ją wysłać do szkoły. Więc darmowa edukacja, zazwyczaj jest tam w kontrakcie zapisane, że tam dwójka dzieci za darmo, możecie wysłać dwójkę dzieci do międzynarodowej szkoły, także An-An by miała szkołę za darmo, także to jest z pozytywów też. No i w sumie tyle. W sumie tyle. No oczywiście największy pozytyw to są pieniądze i to, że moglibyśmy zwiększyć nasz kapitał, który jesteśmy w stanie zainwestować, który jesteśmy w stanie odłożyć co miesiąc i zainwestować w aktywa różne. No to jest właściwie największy plus. Możliwość zwiększenia kapitału w inwestycje. No i oczywiście największy minus, no to utrata wolnego czasu i to, że nie spędza się czasu w domu z rodziną, tylko trzeba pracować. Także zobaczymy. Jest kilka właśnie ofert pracy, które spłynęły tutaj z całych Chin. Także zobaczymy, czy zdecydujemy się, czy zdecyduję się zacząć pracę od sierpnia, czy zdecydujemy się na przeprowadzkę znowu do innego miasta. Albo Pekin, albo Szanghaj, albo Guangzhou, albo Shenzhen, albo Suzhou, albo Hangzhou. Także dużo jest tych potencjalnych miejsc. No więc zobaczymy, zdecydujemy pewno w najbliższych dniach, bo też muszę dać odpowiedź, bo tam mam określony czas, żeby odpowiedzieć na te oferty pracy, więc zobaczymy, co się wydarzy. No, także dzisiaj podsumowałem sobie właśnie te plusy i minusy, żeby podjąć lepszą decyzję. Zobaczymy, tak jesteśmy na 60% na tak, żeby gdzieś jeszcze pojechać i zarobić jakieś pieniądze, jak są oferty pracy. No a 40 na to, żeby kontynuować wczesną emeryturę i żeby mieć więcej wolnego czasu i spędzać go z dziećmi. Bo czasu wolnego nie kupimy. No, nie ma ceny Na czas nie ma ceny. Także dobra. Pozdro, nie zapomnijcie subskrybować. Teraz staram się publikować codziennie, ale zobaczymy, jak będzie, bo to znowu mam dużo tam poprawiania tych matur, więc znowu mi zejdzie trochę. Także, ale nie tak jak na początku, nie aż tyle, więc powinno być ok. Dobra, pozdro. Zasubskrybujcie kanał, już nam niedużo zostało do osiągnięcia 1000 subskrypcji, więc może nam się uda zmonetyzować kanał po 3 miesiącach, odkąd wystartowaliśmy. To by było bardzo fajnie, bo będziemy mieli na co zbieramy? A, zbieramy na pampersy dla dzieci. No może coś zarobimy z tych reklam na pampersy. Dobra, także subskrybujcie i oglądajcie i do następnego razu. Cześć.